Dzień dobry, jestem Sara Małecka-Trzaskoś.
Dzień dobry.
Mam jedenaście lat. Jestem uczennicą szkoły numer pięćdziesiąt siedem imieniem generała Władysława Andersa w Gdańsku. Czy pan mógłby coś opowiedzieć widzom o sobie?
Dzień dobry, Saro, dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Kuśmierek, wykonuję zawód radcy prawnego i w zakresie działalności swojej kancelarii zajmuję się także prawem administracyjnym, w tym prawem oświatowym.
W nowym statucie ym, nie ma już y, ocen ważonych. Y, y, I mm, czemu je y, usunięto? I czy one były niezgodne z prawem oświatowym?
Jak najbardziej tak. Jeżeli w nowym statucie Twojej szkoły zostały usunięte zasady oceniania uczniów według reguł ważonych, to y, szkoła spełniła wymagania ustawowe. Albowiem z artykułu czterdzieści cztery b ustawy o systemie oświaty precyzyjnie wynika, że nie ma możliwości oceniania ucznia według średniej ważonej jako podstawę do wystawienia oceny końcowej.
Skąd się wzięły te mm, o, ważone oceny?
Trudno mi na takie pytanie odpowiedzieć. To raczej byłoby pytanie do grona pedagogicznego, skąd pomysł, żeby wprowadzić zasadę oceniania niezgodne z ustawą o systemie oświaty. E, Natomiast jeżeli zostały one usunięte, to jeszcze jest pytanie do Ciebie, czy one zostały usunięte w trakcie trwania roku szkolnego, czy też, no to jeżeli szkoła zmieniła statut w trakcie trwania roku szkolnego i zmieniła zasady e, oceniania uczniów, to pomimo tego, iż ustawa zarówno prawa oświatowego, jak i ustawa o systemie oświaty nie precyzuje, czy jest możliwa zmiana statutu w trakcie trwania roku szkolnego, to jednakowoż z całego systemu prawnego i zasad prawidłowej legislacji niewątpliwie wynika, że zmiana tak kluczowych zasad jak ocenianie uczniów w trakcie już trwania roku szkolnego no, nie powinna mieć miejsca i w mojej ocenie jest niedopuszczalna.
Tak. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, Saro.